Kolejna zbiórka odpadów wielkogabarytowych zakończona. Tym razem była to zbiórka dodatkowa, bo system zakłada dwie zbiórki rocznie. Powoli przyzwyczajamy się do tego, że odpady wielkogabarytowe wystawiamy w określonym czasie. System zakłada dwie takie zbiórki w ciągu roku, ale Związek Gmin postanowił zorganizować zbiórkę dodatkową.
Zakładaliśmy, że w miesiącu grudniu, gdzie mieszkańcy mają tendencję do większych zakupów, wiadomo, święta, wymiana mebli, spodziewaliśmy się też ogromu odpadów, jednak okazuje się, że o kilkadziesiąt procent mniej odpadów dotychczas zebrała firma.
W poprzednich zbiórkach wielkim problemem była wielka liczba opon nie tylko od samochodów osobowych, ale na terenach wiejskich także od ciągników. Tym razem nie to stanowiło problem.
Problem opon już zniknął, jednakże mieszkańcy wynoszą odpady zmieszane i ustawiają je podczas wystawek. Bardzo się cieszymy, bo jakość segregowanych odpadów, które zgodnie z regulaminem w trakcie wystawek można oddawać, jest znacznie lepsza.
Tym razem odpadów było mniej, jak się okazuje nie tylko dlatego, że od ostatniej zbiórki minęło mniej czasu, także dlatego, że wiadomość o zbiórce jest podawana wcześniej i są tacy, którzy pojawiają się przy osiedlowych PSZOK-ach przed służbami zabierającymi odpady i je zabierają. Wiele wystawionych rzeczy znajduje nowego właściciela, zanim zostaną zabrane, co z jednej strony jest dobre, bo komuś te rzeczy jeszcze posłużą. Druga, ciemniejsza strona tego zjawiska to bałagan, jaki te osoby wytwarzają, rozbierając na przykład lodówki i inne metalowe urządzenia w poszukiwaniu metali kolorowych. Problemem są odpady zmieszane wystawiane w czasie zbiórek gabarytów. Te odpady powinny trafić po segregacji do odpowiednich pojemników. Tymczasem wiele osób traktuje okresowe zbiórki jako okazję do wystawienia czegokolwiek.